Witam, witam na KryptoBros, wszystkich degeneratów kryptowalut. Otóż no, w rynku niedźwiedzia, zwłaszcza w takich dołkach jak mamy dzisiaj, gdzie Bitcoin dotknął dwadzieścia pięć i pół tysiąca dolarów, e, no myślimy, że absolutne dno będzie między dwadzieścia a dwadzieścia dwa, więc już niedaleko. Więc jeżeli macie kasiorkę, to jest teraz czas na kupowanie. I co ciekawe, e, i powstała strona podobna do LinkedIn i to jest strona zdecentralizowana. E, nazywa się e, Entre. Jest to strona zbudowana na blockchainie D E S O. A D E S O, jeśli dobrze pamiętacie, mówiliśmy o D E S O dawno, dawno temu, to jest Decentralized Social, wtedy nazywało się to BitClout. Oni zbudowali już zdecentralizowanego Twittera, teraz budują zdecentralizowanego LinkedIna i ten LinkedIn bardzo dobrze się przyjmuje tutaj według tego, co ostatnio widzimy, no na właśnie użytkownikach Web trzy, czyli właśnie krypto. I jak widać, D E S O jest to właśnie blockchain. D E S O stało się blockchainem, Layer one blockchain. W tym momencie jest to jedynie kilkadziesiąt, chyba dziewięćdziesiąt milionów dolarów market cap. I stronka, jak zobaczycie, D E S O, co, nie, sorry, join entre kropka com, czyli ta, ten LinkedIn, no wygląda dość dobrze. Można się widzieć, jak podłączyć portfelem z D E S O, z MetaMaska, Google albo Apple. Jeśli zobaczycie na oferty pracy, są bardzo dobre oferty pracy tylko typowo z Web trzy, właśnie z kryptowalut, co jest dobrym początkiem dla nich. Jak się zalogujecie, zobaczycie, jak ta strona wygląda. Polecamy pobawić się tam. Jest ciut wolniejsza jeszcze, wiadomo, oni cały czas nad tym pracują. Nie jest to taki LinkedIn. Ale jak mówię, no dużo ludzi z Web trzy się tą stroną interesuje. Dużo ludzi bierze udział, już posty swoje wysyła, można wysyłać normalnie wideo, normalnie zdjęcia, wszystko. Oferty pracy są, macie fajne tam linki, rynki i właśnie oni płacą tutaj punktami takimi dziwnymi jakimiś, jeszcze dokładnie nie wiem, co to jest. Jeżeli się tam zapostuje, jeżeli się coś wyśle, jeżeli się właśnie zaczyna, zacznie tworzyć tą swoją sieć tutaj profesjonalną. Także jest to coś, co na pewno warto zwrócić uwagę. Polecamy join entre kropka com, zarówno również jak blockchain D E S O. Jak zobaczycie na inwestorów blockchainu D E S O, to chyba nie ma nikogo z wielkich inwestorów, który by tutaj nie zainwestował. Więc no wiadomo, rynek byka minął, mamy rynek niedźwiedzia, a w rynku niedźwiedzia znajduje się perełki i nam się wydaje, że blockchain D E S O, czyli Decentralized Social, jest jedną z takich perełek, których no nie można pominąć, jak też Internet Computer, czy wiadomo Bitcoin. Pozdrawiamy.